Kilkanaście lat prowadzę firmę. Od kilku lat prowadzę firmę tylko zdalnie, ale gdy rozmawiam z innymi przedsiębiorcami, którzy też prowadzą firmy, małe, większe, to zaskakuje mnie to, że wielu nadal żyje w ciągłym stresie, ale to głównie w mojej ocenie dlatego, że nie mają planu awaryjnego. Czy ty masz swój plan awaryjny? I to w zależności od tego, czy pracujesz na etacie, czy pracujesz już w firmie, czy planujesz dopiero założyć firmę. Jaki, jakie znaczenie ma budowanie takiego planu awaryjnego? Jak ja to robię w dzisiejszym nagraniu, postaram Ci się e, dzisiaj przybliżyć mój punkt widzenia na ten temat, a tymczasem zaczynamy. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Piotr Motyl. Więcej info na mój temat znajdziesz poniżej w nagraniu, poniżej w opisie tego nagrania. Są tam też materiały do pobrania z dzisiejszego e, odcinka. A tymczasem chciałbym Ci też właśnie opowiedzieć w nawiązaniu do początku e, tego materiału właśnie o, o tym, jakie dla mnie ma kluczowe znaczenie budowaniu, e, przygotowanie planu awaryjnego. Dlaczego o tym mówię? Bo jeśli prowadzi się biznes, w zasadzie cokolwiek robisz zawodowo, czy cokolwiek robisz w życiu, no większość tych planów, które sobie przygotowujemy, one w znacznym stopniu po prostu nie wychodzą. Co więcej, czasami zdarza się tak, że robiąc coś, możemy narobić sobie więcej kłopotów, albo pojawiają się jakieś sytuacje, sytuacje niespodziewane. Kiedy, kiedy to po prostu, no jak nie masz planu awaryjnego, no to pojawia się wielki stres. Dlaczego o tym mówię? Bo przez w zasadzie od dwa tysiące szóstego roku, kiedy prowadzę firmę, w tym czasie no, spotkało mnie naprawdę dziesiątki, jak nie setki różnego rodzaju kryzysów. Jak nie kryzysy finansowe, to kryzysy takie związane z, powiedzmy, z ludźmi, czy z zatrudnianiem ludźmi, czy w ogóle z zarządzaniem zasobami ludzkimi, tak? Um, czy, czy kryzysy chociażby tutaj nawet najprostszy taki kryzys, no z tym, że ktoś może ci się włamać, e, włamać do firmy, tak, ukraść ci, nie wiem, komputery, czy, czy, czy ukraść, nie wiem, dysk, na którym trzymasz dane. No kiedyś, kiedyś taka sytuacja mnie spotkała i dzisiaj chciałbym ci o tym opowiedzieć. Mianowicie to było jeszcze kilka lat temu, kiedy no, ten software taki, który możesz trzymać w chmurze, czy nawet oprogramowanie księgowe, musiało się znajdować fizycznie w zasadzie na komputerze, tak, na komputerze takim firmowym, który był w biurze. I pewnego dnia, szósta rano, dzwoni do mnie telefon, dzwoni do mnie, powiedzmy, ochroniarz z budynku, gdzie, miał, gdzie siedzibę miała moja firma, mówi, że było włamanie i że też nasze biuro ucierpiało, żebym przyjechał po prostu sprawdzić. Wiecie co? Powiem tak, z racji tego, że pomimo to, że na magazynie było za kilkaset tysięcy złotych towarów w częściach i akcesoriach podzespołów do podzespołów właśnie do G S M czy komputerówki, to nie martwiłem się o sam towar, czy ktoś to ukradnie. Tylko wiecie co? Modliłem się, żeby ktoś po prostu nie ukradł komputera z danymi księgowymi, tak, który gdzieś tam stał sobie w biurze.
Gdyby, dlaczego o tym mówię? Bo, bo gdyby ktoś ukradł mi ten cały komputer, tak, no to w tym momencie odtworzenie dokumentacji, czy to naprawdę paraliżuje całą pracę w firmie. Natomiast właśnie jak już jechałem tam, no to dosłownie z sercem takim na ramieniu, że no dobra, co ja zrobię, no tak, co, co wtedy? Nie, no miałem jakąś kopię awaryjną, ale która była wykonana powiedzmy tydzień temu, tak, no to jest praktycznie żadna kopia awaryjna. Na szczęście jak dojechałem, wszedłem do biura i zobaczyłem pod stertą śmieci, bo tak się dziwnie złożyło, że ten komputer taki związany z, powiedzmy, ze sprawami firmowymi akurat stał gdzieś tam po stronie magazynu, <laughs> bo tam był po prostu krótszy kabel od internetu i było bliżej do serwera i dlatego też go pamiętam, że tam umieściliśmy. I okazało się, że nikt go nie tknął, bo po prostu go nawet nie wiedział, tak? No bo był przysypany stertą śmieci, no sądzę, że złodzieje nawet nie wiedzieli, że, że co to jest, tak? No oczywiście tam zginęło towaru na kilkadziesiąt tysięcy złotych, no ale to tym się jakoś tam specjalnie nie martwiłem, bo wiedziałem, że dla mnie kwestie właśnie komputera księgowe, no to są, są bardzo ważne i odtworzenie danych to czasami mogłoby spowodować dużo większą, dużo większe straty, a na, na pewno paraliż w firmie. I od tego momentu pamiętam, że no, dziękowałem prawie wszystkich świę-, wszystkim świętym, że, no, że nie, nie wystąpiła jakaś tutaj większa awaria i już w kolejnym czasie już przeorganizowałem cały system tak, że raz, że już były automatyczne kopie, wszelkie dokumentacje były odpowiednio księgowane i, i, i już tutaj archiwizowane w chmurze. I od tamtego czasu praktycznie na wszystko robię sobie plany awaryjne, procedury, tak, jeśli chodzi o zatrudnianie ludzi, czy realizowanie projektu, czy nawet do przygotowania chociażby tego nagrania, to przygotowałem sobie taką checklistę już odpowiednio wcześniej o wszystkie rzeczy, które muszę gdzieś zadbać. Jeśli uruchamiam jakąś firmę, czy zmieniam adres, to tak, mam już gotowe info, tak, gdzie ten adres był podawany wcześniej, tak, gdzie, um, jakie kroki, czynności, jakie dokumenty muszę zaktualizować. Dlaczego? Bo czasami zdarza się tak, że gdzieś przez jakiś dany nie zaktualizujesz, potem potrzebujesz pilnie jakiś dokument uzyskać i potem pojawia się problem, bo nie masz czasu, pojawia się duży stres. Ale jak, jak już masz taki plan awaryjny, procedurę, tak, czy to będzie plan finansowy, ja w kolejnych tutaj materiałach też Ci opowiem, jak robię przegląd zasobów, jak to wygląda, tak, jak Ty możesz też na tym skorzystać, bo na pewno jest kilka takich procedur, które u siebie w pracy możesz wykonać, które pomogą Ci na pewno obniżyć znacznie poziom stresu, pomogą Ci tak naprawdę przygotować się na sytuację awaryjną, oszczędzić bardzo dużo czasu.
Poniżej na ten temat znajdziesz tutaj gotowe, gotową taką checklistę i takie materiały też do pobrania, które myślę, że mogą Ci pomóc e, poukładać wszystko w swoim biznesie. Także zapraszam gorąco do pobrania. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału i widzisz tutaj poniżej taki czerwony klawisz subskrybuj, więc kliknij na niego. Też zostaw lajka i komentarz, jeśli masz jakieś pytanie, to zapraszam. A tymczasem zapraszam Cię do zobaczenia kolejnego materiału. Jeśli szukasz więcej wolności i niezależności dla siebie, dla swojego biznesu, to idealnie trafiłeś. Przygotowałem dla Ciebie cały zestaw materiałów, które pomogą Ci przygotować swój biznes do zarządzania zdalnie. Jeśli nie masz jeszcze biznesu, to pozwolą Ci wytestować swój pomysł na biznes. Ja nazywam się Piotr Motyl, mam ponad kilkunastoletnie doświadczenie przy prowadzeniu biznesu, jak również ponad siedmioletnie doświadczenie przy prowadzeniu biznesu zdalnie. Moja idea to taka, żeby iść tam, gdzie mnie i moje pieniądze, jak również mój biznes traktują najlepiej. Także trzy rzeczy dla Ciebie do zrobienia. Kliknij lajka, daj follow i sprawdź tutaj wszelkie linki w komentarzu, jak również zapisz się na mój newsletter.